Cześć Wam, Maciej Michalewski z Elementu. Zapraszam Was na miniserię kilkuodcinkową na temat stosowania Kanbana w procesach rekrutacyjnych. Pierwszy odcinek, podstawowe informacje, co to jest Kanban, skąd ten Kanban się wziął i jakie są jego właśnie podstawowe zastosowania w procesach rekrutacyjnych. Ale w kolejnych odcinkach podzielę się z Wami kilkoma no, bardzo ciekawymi przykładami zastosowania Kanbana, przykładami, które najczęściej gdzieś podpatrzyłem u albo naszych klientów, albo ogólnie po prostu gdzieś tam w, wśród społeczności H R. Także myślę, że znajdziecie kilka inspiracji dla siebie i w waszych systemach rekrutacyjnych, czy nie wiem, w takich aplikacjach jak Trello, Asana, które też można przecież stosować do prowadzenia procesów rekrutacyjnych, a są tam dostępne tablice kanbanowe, no będziecie mogli po prostu skorzystać z tej wiedzy, skorzystać z tych pomysłów i ułatwić sobie pracę. Także zapraszam. Co to jest Kanban? Skąd ten Kanban się wziął? Od tego zacznijmy i to najlepiej sobie sprawdzić na Wikipedii. I tutaj widzimy, że Kanban to opracowana w latach czterdziestych dwudziestego wieku w Japonii metoda sterowania procesem produkcyjnym. Słowo Kanban w wolnym tłumaczeniu można w poniższym przypadku dać jako spis widoczny. W pierwotnym znaczeniu w języku japońskim oznacza szyld, tabliczkę z napisem informującym billboard. No i właśnie tutaj po prawej stronie widzimy też taki przykład Kanbana, gdzie mamy taką tablicę i tutaj na niej jakieś elementy, jakieś etapy, między którymi możemy sobie tymi elementami, elementami przenosić. Czy między tymi etapami te elementy możemy sobie przenosić. I właśnie ta funkcja tablicy kanbanowej polegającej na tym, że mamy tam etapy, jakieś elementy, które sobie można między tymi etapami przenosić i, i ta właściwość tablicy kanbanowej, że ja na nią po prostu patrzę, tak jak na tablicę korkową z karteczkami i ja tak naprawdę całym swoim wzrokiem od razu obejmuję cały ten proces, wszystkie jego elementy, no to to jest ta właśnie największa chyba wartość tablic kanbanowych, że one dają taki bardzo przejrzysty widok na cały proces. Czy to proces rekrutacyjny, czy proces sprzedażowy, czy planowanie jakichś swoich, nie wiem, zajęć prywatnych. E, tak naprawdę każdy proces, który składa się z jakichś etapów, e, to po prostu świetnie się nadaje do zaprezentowania na tablicy, na tablicy kanbanowej. I stąd też czy systemy zarządzania projektami takie ogólne, jak nie wiem, właśnie Trello, jak Asana, jak Monday, czy tak naprawdę no setki czy tysiące pewnie na całym świecie różnych aplikacji do zarządzania projektami jest, to chyba większość z nich, a przynajmniej większość z tych takich nowoczesnych i popularnych na świecie aplikacji te tablice kanbanowe mają. Nie są to jedyne formy prezentowania i zarządzania procesem, tak? Właśnie na przykład w Mondayu, którego ja korzystam, no tam jest i Kanban, ale są też inne formy prezentacji danych, ale Kanban no, jest taką bardzo wygodną formą, bo po prostu wszystko z lotu ptaka widzimy, cały ten proces, wszystkie jego elementy i, i bardzo wygodnie się po prostu na tym, na tym pracuje. No i jakby tak trochę mówiąc właśnie o historii Kanbana, o jego rozwoju, no to szybko ten Kanban został zaadaptowany też do e, najpopularniejszych systemów C R M-owych, czyli zarządzania sprzedażą. E, tam ten Kanban też bardzo często się pojawia. Ja też korzystam z takiego C-, systemu C R M-owego do sprzedaży elementu i to jest Pipedrive i tam ten Kanban też jest oczywiście dostępny. No i w systemach A T S-owych takich jak Element, ale tak naprawdę chyba w, we wszystkich albo no niemal wszystkich e, nowoczesnych systemach rekrutacyjnych, systemach A T S-owych e, Kanban jest dostępny. E, także myślę, że większość z Was już z Kanbanem się spotkała. No i w takim razie zobaczmy, jak ten Kanban właśnie w procesach rekrutacyjnych może być stosowany. No dobrze, to jesteśmy sobie w systemie rekrutacyjnym. W, tutaj utworzyłem jakiś fikcyjny proces rekrutacyjny na stanowisko specjalista do spraw sprzedaży. No i widzimy właśnie już w tym procesie etapy na tablicy kanbanowej. Czyli mamy po prostu widok takiej właśnie tablicy, widzimy poszczególne etapy, nowe C V, rozmowa i zatrudnienie i widzimy jednego kandydata. E, więc tu już mamy taki podstawowy proces rekrutacyjny, e, zaprezentowany na tablicy, e, kanbanowej. I teraz właśnie właściwością, taką wygodą, e, jaką dają te tablice kanbanowe, to jest to, że tak naprawdę możemy sobie tworzyć dowolne etapy na tych, na tych tablicach. Więc ja mogę sobie teraz wejść tutaj w elemencie, akurat wchodzimy w tym przyciskiem w edycję, w zakładkę proces rekrutacyjny i tutaj sobie po prostu klikam dodaj etap. Powiedzmy, że tu będzie druga rozmowa.
Zapisz. Ten etap przeciągam na swoją kolejność, no to wiadomo, będzie po rozmowie, tutaj przed zatrudnieniem. Klikam zapisz, wracam tą aktóweczką na widok naszej tablicy kanbanowej i już mam tutaj ten etap. I teraz kandydatów sobie mogę swobodnie tutaj między tymi etapami przerzucać. Jak będę miał tych kandydatów dużo, to po prostu od razu będę wiedział, kto jest na jakim etapie. Zresztą mogę tutaj wyjść do takiego mojego testowego projektu, gdzie już tych kandydatów jest znacznie więcej i też tych etapów jest tutaj, tutaj dużo. No dobra, to, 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 to jest ta właściwość jakby, czy wygoda polegająca na tworzeniu sobie różnych etapów. To, co jest ważne, to jest to, że każdy, zazwyczaj w systemach rekrutacyjnych jest tak, że każda rekrutacja, każde stanowisko może mieć inną tą tablicę kanbanową. No bo oczywiście oczywiste jest, że na różne jakby poziomy na przykład stanowisk, do różnych działów, czy po prostu na różne stanowiska pracy możemy mieć trochę inny ten proces rekrutacyjny. Inaczej będziemy rekrutować na stanowiska niższego szczebla, a inaczej będziemy e, rekrutować na, nie wiem, stanowiska dyrektorskie, gdzie tych etapów może być więcej mm, i tak dalej. Więc jakby to jest oczywiście mm, też tutaj mm, i w elemencie, i w większości innych systemów A T S-owych możliwe. To jest ustalanie sobie różnych etapów w różnych, w różnych procesach i także kolejna ważna funkcja, że w trakcie procesu rekrutacyjnego te etapy możemy zmieniać. To znaczy, jak ja już mam tutaj kandydatów, coś mi się tutaj w tej rekrutacji dzieje, to nie ma problemu, żebym ja wszedł i jeszcze jakiś tutaj, jeszcze jakiś jeden tutaj etap dodał, powiedzmy test. Dodaję sobie test, wrzucam go sobie tutaj pomiędzy te dwa etapy, hop, i już mam ten proces zmieniony, pomimo tego, że już kandydat sobie tutaj e, w tym procesie rekrutacyjnym jest. Więc jakby tablice kanbanowe też dają właśnie zazwyczaj taką dużą elastyczność modyfikowania tych procesów rekrutacyjnych w ich trakcie. E, może taką trzecią e, podstawową funkcją tablicy kanbanowych, e, która w mojej ocenie jest też bardzo przydatna, to jest to, że jakby no, można sobie też te tablice udostępniać pomiędzy różnymi e, jakby uczestnikami procesu rekrutacyjnego. No bo wyobraźmy sobie, że ja jestem rekruterem, ale tego kandydata, który mi tutaj zaaplikował, ja muszę na, w pewnym momencie pokazać czy udostępnić właśnie mojemu kierownikowi, dla którego tą rekrutację prowadzę. Wówczas warto by było jeden z tych etapów udostępnić temu kierownikowi. Jeden albo wiele, w zależności jak się z tym kierownikiem umówię, bo nie chcę temu kierownikowi pokazać kandydatów, którzy mi tutaj na tą tablicę kanbanową wpadają na ten pierwszy etap. W sumie powinienem wcześniej powiedzieć, że oczywiście kandydaci na te tablice kanbanowe wpadają w systemach rekrutacyjnych automatycznie. Ja nie muszę tutaj jakoś ręcznie tego kandydata umieszczać. On po prostu jak zaaplikuje, to się tu hop pojawia, a potem się drugi, trzeci, czwarty i wszyscy kandydaci na tej tablicy kanbanowej będą oczywiście automatycznie się pojawiać na, powiedzmy tutaj moim etapie nowe C V. No więc ja sobie tutaj tego kandydata przeglądam. Tak, tu mam różne funkcje, już teraz nie będę opowiadał, skupiamy się na samej e, funkcji, jakby, znaczy na samej jakby zasadzie działania tablicy kanbanowej, więc już nie będę tutaj wchodził w szczegóły, ale powiedzmy, że go sobie na pierwszej rozmowie jakoś tam mm, po pierwszej rozmowie go sobie przeanalizowałem i zdecydowałem, że chcę go pokazać mojemu kierownikowi. E, więc tablica kanbanowa też może taką funkcję dać, bo ja teraz mogę sobie wejść tutaj w proces rekrutacyjny, dodać sobie etap kierownik, hop, e, umieścić go sobie tutaj, zapisać, dalej wejść sobie w udostępnianie, udostępnij, tutaj wezmę, powiedzmy, że to jest mój kierownik, tak, kierowniczka, e, udostępniam jej wybrany etap, zaznaczam ten kierownik, zapisz i teraz e, jak mój kierownik wejdzie do systemu i wejdzie do tego projektu, to w tym momencie zobaczy tylko ten jeden etap, który w tym momencie jest pusty, ale jak ja tego kandydata tu przerzucę, to już mój kierownik go widzi. Pokażę go na takim innym, pokażę to na innym przykładzie. Zaraz sobie tutaj otworzę drugą przeglądarkę na boku i pokażę Wam, jak to wygląda z punktu widzenia właśnie takiego kierownika. I pokażę to też na tym drugim moim projekcie, gdzie mam już tych kandydatów więcej. O, i tutaj zobaczcie, mamy taki etap hiring manager i rozmowa. I ja te dwa etapy w tej rekrutacji udostępniłem mojemu kierownikowi. I teraz przerzucam się tutaj, wrzucam drugi, drugą przeglądarkę, gdzie jestem zalogowany jako kierownik. Ten kierownik wchodzi do tego projektu P H P Developer, tak, bo to jest ten mój P H P Developer. Hop.
I on już widzi z tej całej tablicy, z tej całej tablicy widzi tylko to, co mu udostępniłem, czyli ten etap i ten etap. Nie widzi w ogóle tych początkowych etapów, gdzie ja sobie tutaj robię jakieś działania na LinkedInie, tu sobie analizuję wstępnie tych kandydatów i decyduję, kogo pokazuję kierownikowi, a kogo nie pokazuję. Więc pokazałem tylko tych trzech, więc jak mój kierownik wszedł, to widzi tych, tych trzech kandydatów tylko. I cóż, teraz kierownik ma dostęp też do tablicy i też może sobie tych, no tutaj tych analizować, sobie tych kandydatów wykonywać różne z nimi akcje, ale też może skorzystać z tej fajnej właśnie kanbanowej funkcji, to jest, może sobie przerzucić kandydata na kolejny etap, tak? Ale może to zrobić tylko wtedy, kiedy ja mu ten etap drugi dałem. Powiem szczerze, nie wiem dlaczego, ale y, bardzo często y, klienci, zauważyłem, czy rekruterzy y, dają dostęp do tylko jednego etapu i nie chcą, żeby kierownicy sobie gdzieś tam dalej przerzucali. Aczkolwiek u części klientów też zauważyłem, że właśnie tak jest, że dają kierownikom, rekruterzy jakby dostęp do pewnego odcinku procesu rekrutacyjnego. Nie, może nie do całości, ale na przykład od tego etapu ty już możesz sobie dalej prowadzić ten proces rekrutacyjny. No i właśnie tablice, tablice kanbanowe dały tą fajną funkcję też takiego elastycznego zarządzania, co ja chcę, żeby ten kierownik widział, bo ja mogę sobie w tym momencie wejść w udostępnianie. Tutaj jestem tym kierownikiem Czesio. Czesio ma dostęp do tych dwóch etapów, ale ja w pewnym momencie umawiam się, wiesz co, Czesio do mnie mówi, że ja nie chcę tego drugiego etapu, ja ci będę tylko tutaj ich oceniał na tym etapie, a ty już prowadź tego kandydata dalej. Okej, to ja wchodzę, wyłączam ten etap, drugą rozmowę Czesiowi i Czesio następnym razem, jak już wejdzie do tej, do tego projektu, to już tego etapu nie widzi. Więc ja mogę w tym momencie tutaj, jako ten zarządzający tym procesem, włączać różne funkcje różnym tak naprawdę osobom i po prostu dawać im do, do wglądu to, co chcą zobaczyć. Także to jest też, myślę, coś bardzo, bardzo wygodnego. I ostatnia taka rzecz dzisiaj to jest to, że oczywiście jeden kierownik dostał te dwa etapy, a może drugi dostał tylko ten etap, a może kadrowa dostała zatrudnienie a ktoś, kto robi onboarding, dostał onboarding. Więc jakby w zakresie tego zarządzania, kto co widzi na tej tablicy, no tak naprawdę mamy bardzo dużą swobodę działania. Jednym osobom możemy udostępnić to, innym możemy udostępnić coś innego. Każdy może widzieć to, co potrzebuje. I właśnie ta elastyczność zarządzania tym, kto co widzi, dała mm, takie świetne e, rezultaty e, w postaci przeróżnych pomysłów, jak te tablice kanbanowe można stosować. Naprawdę powiem Wam, że mm, na pomysłach naszych klientów, którzy na różne sposoby modelują sobie te tablice kanbanowe, tworzą różne etapy, różne, różnym osobom je udostępniają. Ja w kolejnych odcinkach pokażę Wam naprawdę bardzo ciekawe zastosowania, właśnie takie z życia wzięte, e, które po prostu myślę, no, bardzo ułatwiają po prostu pracę, oszczędzają, oszczędzają czas e, i sprawiają, że ten rekruter, e, który ma często tych projektów dużo, dużo kandydatów, no poświęca znacznie mniej czasu na ogarnianie, kolokwialnie mówiąc, mm, tych procesów rekrutacyjnych. Także zapraszam wkrótce, e, znaczy zapraszam już teraz e, do kolejnego odcinka, e, który myślę za kilka dni będzie dostępny. Pozdrawiam, cześć.